Czekamy. Tylko że na y, tym na telefonie mu, y, muszę w, na włączyć czat. Bo muszę wiedzieć, co osoby piszą. Siemano widzowie, zostawcie łapkę w górę. I no. Dzisiaj gramy sobie na Minestarze, a jutro prawdopodobnie będzie live z, z rapy kropka p l. Też go polecam. I no.
Wiecie? Jesteście?
Tak, jesteśmy. Czekajcie.
Jest na stary.
Dobra. To jest... Który? Ten to jest? Pokaż go.
Co?
Gdzie tu pisze, że jest stary?
To jest ten.
Stary? To jest, y, stary to jest? Weź u, y, to opo usuwaj.
No.
To. To. I chyba to, tak?
Tak, bo to jest Stumble Guys.
Dobra. Nie, musisz kliknąć to. O. Czekaj. Czemu wypróbuj później? Patrzcie, to za ten. Zabiera. Ej, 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 jaka to jest wersja? Stara to jest?
To jest ta stara.
To jest stara?
No.
To po, zanim
Wtedy doszedł wtedy Edgar. Edgar.
Edgar doszedł, doszedł, no.
Weź coś mów, mów tam do swoich widzów.
No czekaj. Czekajcie, widzowie. Widzi... Nie wiem jakim cudem, ale mój... Y, no tak naprawdę to, no, no to nie był widz, tylko to był mój kolega i przelał mi pięć bilionów. Jak chcecie, mogę zrobić y, losowanie y, co dwadzieścia na przykład łapek y, jeden, jeden B. Czyli, bym, czyli stracę łącznie pięć bilionów. Ale czego się nie robi dla widzów, nie? Ja...
Czego się nie robi dla kontentu.
No. A, a no muszę zrobić a, akt, aktualizację muszę zrobić. Jak tu się aktualizację zrobi?
Normalnie, już masz włączonego.
O, chyba się włącza.
Prawda?
A, aktualizuj.
Czekaj. Ja myślę, czy to jest ta wersja. O nie, to, to zaktualizuje się chyba na tą najnowszą. Tak. Sietaper. Nie, nie da się już. Ale z, mam jedną grę, którą się na pewno będzie znało. Dało.
Okej, weź, yy, poczekaj, weź, wejdź na chwilę na YouTube'a.
Bez aktualizacji. A wiesz jako?
Ja muszę sprawdzić, czy ktoś jest na live'ie.
I takie milion osób.
Najwięcej właśnie miałam dziewięć osób. Nie ma na razie nikogo.
Czekaj, podskoczę. Brrr.
Mam pięćdziesiąt e, i, e, i, i, na jeden subów.
Brrr. Skra. Pa, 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 pa. Ski, pa, pa.
Czekaj.
Jest ktoś?
Nie. Jest ktoś czy nie? O, jest! Sie, siema Hugo Boss. Elo. Co tam u ciebie, mordeczko? Zostaw y, łapkę, wariacie. <laughs> Czekaj, bo coś...
Ej, zrób taki challenge, że za każdą jedną osobę wyszczelasz jedną fajerwerkę.
Okej. Czyli jedna osoba, bo jest... W sumie nie, bo są dwie. No to jeszcze jedna, okej.
Co to? O, to refy.
Ja, stra... ja dobra, ja zmienię tego teksturpaka, bo on jest straszny. Nie jest na live po prostu. Ten teksturpak. Jest opóźnienie trochę na live, ale dobra. Nic się może nie stanie. Zostaw łapkę i subika.
Hugo Boss.
Zostaw, o wiem, zostaw suba, nie bądź paruwa. <laughs> Pokażę ci, to jest fajne.
Takiej zapytaj się, czy też, czy też u niego tak leje.
To o jest fajny teksturpak. E, u nas leje, patrz!
<laughs> Hugo Boss, czy u ciebie też tak leje? Jak twój stary sika?
<laughs> Zaraz sprawdzę coś. Serio, najwięcej miałam e, chyba z... Ej, kolejna osoba wbiła.
Jak się nazywa?
Nie wiem, bo nie napisała na czacie.
A co napisał Hugo Boss?
Hugo Boss tylko siema napisał.
No to jedna fajerwerka.
Nie, u niego nie lata. To za zaraz tylko się skończy ładować ten teksturpak.
U niego nie leje.
No nie, bo napisał, że nie. Kurde. Osoba...
Jak u ciebie nie leje?
Szczerze, szczerze, u os oso osoba, która...
Powiedz mi.
O, osoby, które będą ciągle na live'ach, do końca na przykład tego... Nie, u mnie nie leje, spoko. Jak na przykład osoba nie będzie na każdym live'ie i będzie coś pisać, czy coś takiego, to może dostanie moderatora. Ale nie mówię, że dostanie.
Ej, i powiedz, że za każdą wbitą osobę jesz kwaśna gorzelka. To, no, to ci się wyświetli milion osób.
Wa- o, mo, y, z, y, ja mogę, y, ja mogę zrobić no coś takiego na, no, na kolejnym live'ie, że jak e, jedna łapka w górę, o, co nie? To to będzie jedna łapka w górę, to to będzie e, jed, jeden kawałek na przykład pizzy.
Nie, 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 nie.
O, dostałam suba, dzięki. Dzięki za subika.
Hugo Boss.
pięćdziesiąt dwa suby. Kurde. Właśnie, bo ja wam no nie mówiłam, ale do końca wakacji... Do końca wakacji, do końca roku lecimy po sześćdziesiąt subów.
Do końca roku. No to lepiej zostawcie tego suba, bo ona skoczy u mnie na basen. Na placka!
Jak, y, ja, nie, jak ten, jak, jak wbiją sześćdziesiąt subów, to robię salto do basenu.
Na placka!
Takiego do przodu.
Ale na placka!
Tak, salto na placka. Myśl trochę. A jeszcze, a, a jeszcze napiszcie, czy, no, czy nas y, słychać.
Tego większy kątem.
No stówę nas słychać.
Na stówę, bo on napisał nie, u mnie nie leje.
Ile, ile to on ten? Słychać nas raczej.
Hugo Boss, na, czy nas słychać?
Napisz, czy nas słychać i zostaw łapkę. Jest tylko jedna łapka w górę. Suba zostawił. Zostaw. Jak, ej, moje powiedzenie.
Zostaw suba!
Zostaw suba, nie bądź paruwa.
Ja, ja tego chyba też użyję. Zostaw suba, nie bądź paruwa.
<laughs> Czego? O, a czekaj, bo per, ten, dobra, fajerwerka.
Ej, jemy? Czy nie?
Czekaj. Ja napiszę im.
Napisz, zostaw suba, nie bądź paruwa.
Czekaj. Nie. Y, każda jedna osoba na live y, równa się jeden bem kwaśny żelek przeze mnie przeze mnie zjedzony.
I ostry sos do tego.
Słychać, okej, no i yy, koks. Yy, Mordo, jak, wbi jak wbijesz na ten, jak wbijesz na Majstara, to mogę cię dodać yy, do klanu. Kurde, zapomniałam, ja go nie mogę do, no, do klanu dodać. A, no a wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo nie jestem liderem tego klanu. To jest mój klan, ale jestem liderem na innym koncie. Tu jest tak, topka klanów, w sensie, że punktów, topka kasy, a najwięcej to jest sześćdziesiąt cztery biliardy, nie bilion, yy, nie yy, biliony. Tu jest topka czasu. Najwięcej ja mam dwa dni, trzy godziny, pięćdziesiąt siedem minut.
A jak twoja mama cię zasubskrybowała?
Ona, ona wie, że ja nagrywam, ale trochę się denerwuje, ale... Ale chyba nie ma nic przeciwko. Obstawiajcie, ile najwięcej zrobię C P S-ów. Nie, wy pierw obstawiacie, a ja próbuję tyle zrobić. Ale obstawiajcie.
No i takie... Bo...
Najwięcej pod jednym live'em, wiesz ile miałam łapek w górę?
Ile?
Cztery. Czy tam pięć.
No to po sporo.
Ej, trzy osoby są. W sensie te dwie i plus ja, bo ja patrzę, bo ja mam pod, no, podgląd z telefonu.
Bo jeszcze... Ej, zostawcie suba i łapkę, bo inaczej zeszczelę gumką.
O, o kurde, zostawcie tego subika. Znaczy, no już jedna osoba zostawiła subika, więc musi tylko łapkę zostawić.
No, no to możesz tylko łapkę, ale suba to druga osoba musi. Bo inaczej ja w nią strzelę headshota gumką.
No. Mordeczko, strzel teraz łapkę w górę, bo mnie strzeli gumką. Ja nie chcę dostać gumką w łeb jeszcze może.
W łeb. Może i jeszcze w oko, ale na to jeszcze pomyślę.
Nie, w oko nie, bo mi oko wydłubiesz.
No, no to w łeb w buzię.
Nie wiem, gdzieś tu w czoło może być nawet.
Dobra, <laughs> i siup.
<laughs> Jaki miecz? Trzydziestka ósemka, największy to miałam czterdziestka jedynka, ale zginęłam.
Dedła. Dedła od nubka, który miał tylko żelazną zbroję.
Nie. On był prosem bardziej ode mnie. Czekaj, ja muszę sobie kupić... Bo ja mam pięć B, więc ja sobie mogę zrobić, chłopie... Wiesz, który miecz? Poczekaj. Ja muszę zobaczyć sobie... Bo tu jest to. Jest szesnaście. Później jest pół staka. To ja mogę do... Wiem. Jak dojdzie kolejny sub, to ja robię dzisiaj na tym live'ie miecz czterdziestkę piątkę.
I lepiej zostawcie tego suba i łapkę w górę, bo jak nie, to ja strzelę gumką.
W łeb.
W łeb.
A nie mogę tej samej wiadomości. A nie będę rek- reklamować tego. Ja mam pięćdziesiąt dwa full. A jest osiemdziesiąt setów. Ale wiem. Mordo, jak zostawisz łapkę w górę, ty, zade- ty, zadec- ty zadecydujesz, czy robię miecz na tym live'ie?
Jak chcesz tiktaka?
Nie. Poczekaj, daj mi skończyć. Mordo, jak zostawisz łapkę w górę w tym momencie, za trzy sekundy, to ty decydujesz, co, co dzisiaj na dzisiejszym live'ie zaraz robię. Czy seta, czy miecz. Zostaw, masz trzy sekundy.
Re...
trzy, dwa, jeden, zero.
Jeden. To były cztery sekundy, ale...
Nie, to były trzy. Dać ci pięćdziesiąt B? Chłopie, jak dasz pięćdziesiąt bilionów, to dostajesz moda. I tyle w temacie.
Mogę?
Moderatora inaczej.
Dasz pi- Mówię, jak dasz pięćdziesiąt, a jeśli, nie, a jeśli pięćdziesiąt nie dasz, bo są osoby takie, że napiszą, a dać ci pięćdziesiąt B i niby y, dadzą, ale, ta, ale tak naprawdę nie dali, bo, bo, bo pomylili konto na przykład i komuś dali pięćdziesiąt bilionów. Dobra, ja, ja zostawiłem.
Zostawcie suba!
Ale co zostawiłeś? Łapkę w górę zostawiłeś? Czy co? Czekaj. Na, na pewno zostawiłeś łapkę w górę? Czekaj. Dam czterdzieści, ja zostawiłem, dam czterdzieści, ok. No dobra, to, no, no to daj czterdzieści.
Zostawcie suba!
czterdzieści pięć bilionów będę miała, chłopie.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Ale ty chcesz, no ale ty chcesz dać biliony czy miliardy?
More, zostawcie suba!
Ej, łapkę w górę.
Bo inaczej będę taki Pinokio.
<laughs> Ok, ok, mo, jaki nick? Napiszę ci. Mm.
Ona ma skomplikowany nick tak w ogóle. W ogóle.
No. Ja mogę sama wpisać. Lubię dom z papieru.
Co?
Lubię dom. Tak naprawdę Y O U mam. <laughs> Ale
Ja nic nie czaję.
ej, niby są trzy osoby, a tak naprawdę jest jedna.
Lol? Może to trzecia wyszło? Czyli co, mam strzelić yy, ciebie tą gumką?
No ale on zostawił suba i łapkę w górę, więc, więc no nie możesz mnie walnąć.
I tak to zrobię. I zostawcie komentarz. Od gruby nie rób tego.
Czemu gruby? <laughs> Aha, bo jesteś gruby. Nie no, żartuję.
Nie no, spokojnie.
Dobra, ja sama... Y, ty, no ty, jak nie on, no to zade, zadecyduj ty, czy ty chcesz, y, y, żebym zrobiła seta, czy miecz.
Albo P M X oberwie.
Ty, no, no to zadecyduj. Seta czy miecz?
Co to takie piszę?
Seta? No to dobra, to będzie set. To robimy.
Serio?
Ja, no bo ty decydujesz, jak chcesz, mogę zrobić seta, mam. Wystarczy, że to seta czy miecz?
Nie! To i to.
No, na to zmarnuję z dwa biliony?
No to dawaj.
No chyba, że dostanę od tego typa czterdzieści bilionów, ale...
Będziesz lepsza.
Dostałam!
Nie.
czterdzieści pięć B!
I czekaj.
Boże! Dziękuję. Chwila. Przelałam czterdzieści B.
Czekaj. Yy, czterdzieści
Chłopie, dobra, masz. Tak jak obiecałam. Yy, na razie standardowy moderator, ok? Na razie masz standardowego moderatora. Jezu, gościu, dziękuję.
plus pięć
Chłop, co zrobił? I, a jaki masz nick w Minecrafcie?
równa się. On ci dał chyba więcej.
On dał mi czterdzieści, bo ja mia-, no bo ja miałam ten. Pie-,
czterdzieści B, idź ulepszaj, kurde, wszystko.
poczekaj, niech on, no niech on z-, no, no zadecyduje. Na, napisz, gościu, napisz, czy mam zrobić miecz, czy seta. Bo moim z-, ja, ja, ja bym była za, ja bym zrobiła miecz na razie.
I takie, wybiera to i to. Wybierz to i to.
Ale to on decyduje.
Ale fajne piórko.
Hugo Polak w M C. Hugo Polak w M C? O, jest Hugo Polak.
Jest? Weź jego nick.
Weź kartkę i zapisz jego nick, pu-, y, później miecz. No dobra, no to robię miecz. Jak, jak ty zadecydowałeś, to dobra. To, to robię miecz.
Ale fajne piórko.
Czyli tak, jedno, dwa, cztery, czyli trzy, trzy, siedem, siedem plus piętnaście, piętnaście plus szesnaście jest dziesięć plus dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia,
Plus osiemdziesiąt.
nie, pie, czekaj, dziesięć plus dziesięć, dwadzieścia, pięć plus sześć, czyli trzydzieści jeden,
pięć plus trzy. Bilionów.
trzy, trzy, nie, trzydzieści jeden, trzydzieści jeden plus, y, trzydzieści jeden plus trzydzieści dwa, sześćdziesiąt trzy, o kurde.
Ej, hajs z komunii.
Co?
Ile ty tego dostałeś?
Nie z komunii! Od, od tata dostałam.
pięćset złotych?
Wy, wy, wyminę, pry, wymianę przyjmij. Okej. Wymiana. E, jaki ty miałeś Hugo? Hugo Polak.
Polak.
Wy, wyminę przyjmij, a wymianę. Okej. Chłopa powaliło. Ja ci pokażę, jaki on, on mi set dał.
Czemu?
Szczęka ci opadnie.
Netherite'owy?
Co?
Netherite'owy?
Nie. czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści cztery, czwórka, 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 miecz, czwórka, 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 kilof, cztery, cztery, wszystko cztery, cztery.
Ale ty masz lepsze kilo. Ty masz lepsze kilo.
I, i elitry. Nie, trzydzieści osiem ja mam. Szczerze? Mordeczko, na czacie do ciebie lo, love.
Jest ko...
Bo się w tobie zakochała.
Nie wiem czemu kocham swojego widza. Dobra, to już seta mam ogarniętego.
Bo dał ci taki set.
Chłop...
Dał ci taki set.
Chłopa coś boli. Naprawdę. Chłopa porąbało. No to czyli co? Kupujemy ten. Mm, czyli bierzemy czterdziestkę czwórkę od gostka. Ej, serio, dzięki chłopie, naprawdę. D- że tak to powiem, dupę mi ratujesz.
<laughs>
<laughs> Dobra, e, tu...
Patrz, ona miała żelazną zbroję.
cztery B to kosztuje?
No kupuj.
Go chłopa powaliło. W sensie ich powaliło. Aha! Zbugowałam się. X D. H. H jedenaście. Zbugowałam się w... Jutro dam ci Cerbera, miecz, nie kłamie. Ej, nie mogę wyjść stąd. Halo? <laughs>
Nie można nawet w ten fajerwerka.
Co?
Nie można nawet fajerwerka.
E, czekaj, warp. Warp spawn. O.
No to jest chyba twój najlepszy widz.
W tym momencie tak.
A on był kiedyś na twoich wcześniejszych live'ach?
Nie.
Nawet na jednym?
Dobra. Ja myślę, że robimy miecz. Pierw. Mi się wydaje.
No skoro chłop tak, takie ci wyś...
Czekaj, Cerbera? A Cerber jest który? Który jest Cerbera?
Temperatura.
Hulka, Championa, Crossa, Flasha, Goldena.
Serwer.
A Cerber jest który? Który jest Cerber?
Pierwszy.
Bo, przyjmij wymianę. A, wymianę? Ja wysłałam ci wymianę. Co on chce dać? Miecz cztery dziewięć.
Nie.
Ech, go coś boli po prostu. Dobra. Widzu, ja na, ja na razie kończę. Eee, I ten, jak coś to później będzie live'ik jeszcze, gdzieś tak, nie wiem, o dwudziestej, dobra? To w,
I tym razem ja dołączę.
wbijaj na tego live'a. Ja cię zapraszam. Serio. Elo.